Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Czy...
Oglądałem ten wywiad z Justyną Pochankę i rzeczywiście do piętnastej minuty trzymały go leki.
Mhm. Tak, ja też oglądałem ten wywiad, po, potem powtórkę widziałem niestety.
A potem pff, puściło.
Prezes był wyjątkowo rozdrażniony, więc być może jak zwykle nie wiedział, co mówi. Podobnie jak nie wie, co czyni od co najmniej kilku lat.
Przestały działać tablety. Posłuchajcie, jak Jarosław zapraszał do dziesiątego kwietnia do samolotu Donalda.
Jarosław.
Chodź, już twoja pora.
No teraz ty. Jarosław. No wyjdź, teraz da ci mówić.
Donald Tusk grał czy spiskował przeciw prezydentowi?
Pani niepotrzebnie używa słowa spiskował, natomiast oczywiście...
Jeżeli ktoś gra przeciw własnemu prezydentowi, to jak to nazwać inaczej?
No, ale to, to już są pani słowa, nie moje, natomiast jeżeli chodzi o mnie, to powiem tak, oczywiście oni obydwaj powinni lecieć, a na propozycję premiera Putina Donald Tusk powinien odpowiedzieć grzecznie, acz odmownie.
Na zaproszenie?
Nie be, tak, będę leciał razem z prezydentem i bardzo będę rad, jeżeli będzie tam pan premier.
No jeszcze powinien lecieć Niesiołowski, na pewno.
No.
Sikorowski jeszcze powinien lecieć. Wałęsa dobrze, żeby poleciał. Kwaśniewski. Kto jeszcze? To mu powinien być bardzo duży samolot.
No, a wie, wie, wiesz, kto powinien leżeć na Wawelu, gdyby tym samolotem leciał? I Leszek, i Jarek.
Jezu, kto?
Pilot.
No bo jest tak, jest klasa ekonomiczna, nie?
Mhm.
Jest biznes, tam jest tak luksusowo, jest first class, jest bardzo luksusowo, no jest klasa smoleńska, jest śmiertelnie luksusowo.
Mhm. Po prostu te pierwsze rzędy w tym, w tym samolocie to jest taka klasa, którą bardzo trudno jest opisać, ale, ale on, jej, jej się dobrze słucha.
Tam jest, tam jest, jest klasa first, to są takie rozkładane siedzenia, a klasa smoleńska to są marmurowe siedzenia.
Klasa.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w eska Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.